Kiedy grunty z tzw. trzydziestek mogą trafić do rolników? Sprawa wywołuje ogromne emocje. Zapytaliśmy o to bezpośrednio ministra rolnictwa.
Chciałabym nawiązać do 30% wyłączeń do dzierżaw, ponieważ pojawiają się głosy, że mają powstać ośrodki bądź podmioty Skarbu Państwa, gdzie część tego majątku pozostanie. Jak miałoby to funkcjonować?
Proszę Państwa, zdecydowana większość ziemi, która jest wyłączana, trafia do rolników indywidualnych. Takie mamy umowy, ustalenia i tak dalej, ale też jest część ziemi, która trafi do spółek, żeby wzmocnić spółki Skarbu Państwa, bo one są często za małe.
A czy wiadomo, w jakim procencie?
To w każdym przypadku jest inna analiza, bo w zależności od tego, jakie jest gospodarstwo obok, jaki ma stan pogłowia, jakie ma wielkość użytków, jaką ma wielkość użytków rolnych, ale także jest problem, aby utworzyć ośrodki produkcji rolnej na bazie, które by obejmowały tą produkcję zwierzęcą, która tam jest, bo wszystko robimy, żeby obronić stan produkcji zwierzęcej i wtedy one by podlegały przetargom. Być może znaczna część ich także mogą wygrać te firmy, które już w tej chwili tą ziemię i mają tą produkcję, są właścicielami tej produkcji. I część z nich ma też własną ziemię. No, chcemy ich czasami, aby te ośrodki produkcji rolnej dały możliwość utrzymania tej produkcji zwierzęcej, która jest, no i stanu zatrudnienia, bo tam jest też duży stan zatrudnienia w tych firmach, które wyłączają te 30%. No nie chcemy, żeby z tego tytułu rosło bezrobocie.
Ale dlaczego przekazywanie tych gruntów tak długo trwa, ten cały proces?
Bo to jest problem wyłączania, wiąże się z tym, że często nie wyłączyli tego w odpowiednim czasie dzierżawcy. To spowoduje upadłość także niektórych. Natomiast proces podziału i przetargów jest procesem długotrwałym, no bo trzeba dokonać pewnych spraw geodezyjnych podziałów. Także później są przetargi, które później jest proces odwołań. No, trzeba często do jednej działki jest zainteresowanych duża grupa rolników. Trzeba ich ocenić, przeprowadzić określoną punktację. To wymaga czasu, ale na pewno to osoba, pani pytała, dlaczego tak długo. Na pewno to trwa zbyt długo.
To kiedy będzie finał?
O, to finał, to jest proces, który będzie trwał nie miesiąc, dwa, pół roku.
Latami?
No, może to być i 2-3 lata także.